Right. Yeah. Yeah, I think that's probably true, because uh, what you can say is that that expending of energy to actually do the practice, that is a kind of suffering in life, is a kind of a suffering.
Tak, wydaje mi się, że to może być prawda. Można powiedzieć, że zużywanie energii na praktykę jest bliskie cierpieniu, którego doświadczamy w życiu.
And because we don't want to suffer, we tend to steer away from that those sort of things which is too much, uh, too much ardor and too much create, takes too much energy.
A ponieważ nie chcemy cierpieć, staramy się uciekać od rzeczy, które zabierają zbyt dużo energii. To prawda.
That is true.
I w tym momencie przychodzi z pomocą wiara.
And of course there it is important just to have that faith, the faith and understand that if I put in this energy here, I will actually overcome uh, much more suffering in the future.
Wiara potrzebna do zrozumienia tego, że jeśli włożymy w coś energię, szybciej poradzimy sobie z cierpieniem. Tu się właśnie pojawia miejsce na wiarę i zrozumienia Dhammy i nauk Buddy.
So that is where the faith comes in, and the understanding of the Dhamma, understanding of the Buddha's teachings.
Będziemy potrafili pogodzić się z faktem, że doświadczenie odrobiny cierpienia teraz opłaci nam się w przyszłości.
And then you will, will accept, okay, a little bit of suffering now is worth it in the long run. It's like keeping the five precepts.
Gdy jesteś oddanym buddystą i chcesz postępować zgodnie z pięcioma wskazaniami, czyli z podstawowym buddyjskim kodeksem moralnym, zauważysz, że nawet w nim jest obecna odrobina cierpienia.
If you're a committed Buddhist and you decide that you want to keep the five precepts, which is like the basic moral code of Buddhism, well, there is a little bit initially, a little bit of suffering involved in keeping the five precepts.
Niektórych rzeczy nie można robić.
There are certain things you can't do.
Jeśli kiedyś miałeś w zwyczaju kłamać, pić alkohol i jeśli robiłeś rzeczy, które były sprzeczne z pięcioma wskazaniami, będziesz musiał z nich zrezygnować.
If, you know, if previously you enjoyed uh, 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 you know, lying to people or drinking alcohol or whatever it is, or maybe even, uh, I don't know what. Uh, but if you enjoyed previously something which was against the five precepts, then you have to stop that.
I to niestety będzie skutkowało odrobiną cierpienia.
Uh, and that very stopping involves a little bit of suffering.
Ale oczywiście w zamian w przyszłości odczujesz o wiele więcej szczęścia, jeśli będziesz postępował zgodnie ze wskazaniami.
Yeah. But of course, in the long run, uh, you get much more happiness in return uh, by actually keeping those five precepts. Uh, and it's the same thing with the entire path of Buddhism.
Tak samo jest na całej buddyjskiej drodze. Ludzie, którzy medytują, często przebywają na odosobnieniach, co może również przynieść chwilowe cierpienie, ale to jest tylko chwilowe.
People often go on meditation retreats, uh, and some of those retreats sometimes can be suffering for people. Maybe not all the time, but certainly part of the time, uh, because you're doing things which you're not used to do.
Dzieje się tak głównie dlatego, że robisz rzeczy, do których nie jesteś przyzwyczajony, ale gdy w końcu dojdziesz do wprawy, gdy będziesz robić to prawidłowo, wyniki twojej pracy będą bardzo zadowalające.
Uh, but then if you persevere, if you do it correctly, then eventually you also get those wonderful results uh, that come from that meditation practice. Uh. So yes, it's true.
Tak więc oczywiście życiu duchowemu jak najbardziej towarzyszy cierpienie, ale gdy chcesz ocenić swój rozwój duchowy,
There is the suffering of leading the spiritual life. It is true. Uh, but so you have to, in a sense, if you want to evaluate your spiritual life, never look in the short term.
nigdy nie powinieneś patrzeć na to w krótkiej perspektywie, bo może być ona bardzo myląca.
The short term can be very deceptive. Always look in the long term.
Zawsze należy brać pod uwagę dłuższy okres.
So look at what hap- look at yourself today compared to what you were six months ago or a year ago.
Spójrz na siebie dzisiaj, porównaj ten obraz z obrazem sprzed sześciu miesięcy, sprzed roku.
That's the kind of time span you need to look at uh, to really see whether there is a change for the better, for the positive.
Aby dostrzec prawdziwą zmianę na lepsze, należy wziąć pod uwagę pewien okres.
And then you will make the right decision uh, whether the spiritual life works or not.
Wtedy będziesz mógł właściwie ocenić, czy życie duchowe rzeczywiście działa, czy też nie.
If you just look from one week to the next, uh, well, because the mind is so changeable, uh, it is impossible to really see an improvement uh, and to have any kind of uh, uh, proper perspective just from one week to the next one.
Perspektywa tygodniowa jest zbyt krótka, ponieważ ludzki umysł podlega zmianom i trudno jest mu dostrzec poprawę. Nie może znaleźć odpowiedniej perspektywy.
Uh. You happy with that answer? Yeah.
Czy taka odpowiedź jest w porządku?